Jesteście z Polski? <laughs> Głupie pytanie.
Skąd jesteś?
Jestem z Łodzi, a ty?
No fajnie, jestem z Wrocławia, ale sam z Ukrainy jestem.
Mm. Have a nice day, man.
Listen, you too, you too.
Co ci się stało w palca? Mm.
To sprawy ważne i ważniejsze, kolego.
Czyli to jest sprawa kryminalna?
Nie, bardziej taka inna, wiesz? Nie, bardziej taka, wiesz.
Intymna? Taka... Masz długą głowę. To jest chyba ciekawe.
Ого.
Pierwszy raz się widzimy i pierwszy raz po prostu takie coś widzę, nie? Mogę zadać ci pytanie, co ci się stało?
W jakim sensie?
Nie, w sensie... A, to są... Y, to są podbrywniki? Podbrywniki? Podbrwiniki?
To są kreski.
Ile masz lat?
szesnaście.
szesnaście. Czy ja cię trochę, trochę jakby mm, tym pytaniem zagubiłem?
Nie.
Okej. A czy czujesz się w porządku?
Tak?
Dobrze. To w porządku. Właśnie mnie zastanawia, czy ludzie na przykład, którzy wysyłają kutasa, stwierdzają, że kutas jest piękny? Czy jakby <laughs> to nie, nie ma nic ciekawego w kutasie, nie?
Słyszałam, że w ogóle w Japonii czy coś takiego, że są jakieś takie strony, że normalnie możesz sobie dziewczynę wynająć na przykład na jeden dzień i że normalnie opłacasz to, co można robić z nią.
Prawie jak dziwka, nie?
No.
<laughs> A tylko nie do końca, bo jeszcze możesz z nią pracę domową odrobić, nie?
Szczęść Boże.
Szczęść Boże! Ej, chodzicie do kościoła? A propos?
Tak. Co niedzielę.
Okej. A jaki jest wasz e, ulubiony wers muzyczny w, o księdzach?
Co ty kurwa nawijasz, ja pierdolę.
K***o? No nie, znowu ty cwe pierdolone, kur...
Le... Boże, ty szma jebana. Ty dalej w tym chłopie, a ty cwe chyba dalej chłopie mieszkasz w tym jebanym, nie wiem gdzie ty mieszkałeś.
Znowu... Nie no. A ty dalej kurwa masz <laughs> ikonkę pierdolona na kamerze. Pierdolę.
Ci w dupę.
Chuj ci w dupę też. Ej, dobra, ale tylko jedno pytanie. Widziałeś ziomka z kogutem, czy nie?
No to twój ojciec chłopie przed domem <laughs> kurwa jest.
Dobra, kurwa. <laughs> Jaka była szansa na trzysta sześćdziesiąt tysięcy osób?
Znowu, znowu,
Tylko cwe pierdolę.
znowu ten
Dobra.
Będzie mnie kurwa przełącza.
Cześć.
Hej.
Każdy cię przyłącza?
No.
Jest co? Sorry. <laughs> Siemka.
Siemka, ale z ciebie gamer z tymi słuchawkami.
Jestem gejem? Jakbyś miała tworzyć ideał, to jakie musiałby mieć hobby? Powinien mieć hobby.
Mieć fluffy hair.
Okej.
Metr.
Okay. <laughs> Po co ci okulary do pływania?
Mega, mega piękna. Piękny utwór.
No nic, bo ja jestem abstynent.
Tak. <laughs> Jak to brzmi w ogóle? czternaście, trzynaście lat i abstynent, nie? To jest tak, jakby dziecko w przedszkolu powiedziało, a wiesz to ja nie piję, sześć lat mam, abstynentem jestem.
Siema.
O, sorry. Kurwa. Siema.
O kurde.
Co? Zadziwiłem cię, że mówię?
No.
Pewnie, ale chuj. Cześć pięknie się walimy się w dupala?
Nie, dzięki. Jakbyście miały mieć zwierzę do wyboru, jakiś królik.
Kota bym wybrała.
A poza kotem?
Psa.
A poza psem? Dobra, dążę do tego, czy byłaby opcja, żeby w waszym do- w pokoju zamieszkał kogut?
Królika. Nie.
Ale to taki, wiesz, szanowany kogut. To jest taki, co...
Nie lubię, jak mi srają zwierzęta.
Nie.
Chyba żeby do kuwety umiał.
E, tak? O właśnie, no to...
Koguta.
Jeżeli kogut by umiał do kuwety, czy byłoby okej?
Jakby był taki słodki, to tak.
No i wszystko.
Bo...
Ej, na przykład jakąś las... O k***a. Ej, wyglądasz jak Ania z Zielonego Wzgórza.
Um.
Czemu? E, nie wiem, czemu wyglądasz jak Ania z Zielonego Wzgórza, ale...
O, jaki jest twój ulubiony kolor?
Zagięła mnie. Fucking Peaky Blinders. You know?
Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you.
Masz tatuaż?
Ogólnie.
Ja cię kurwa.
No to a ciebie też, chłopie.
No i kurwa klasa, nie? <laughs> To, czy ty masz łóżko na cały pokój?
Tak. Cały pokój w łóżku.
To jest kurwa niesamowite, nie? A lubisz jakieś sporty?
Nie. Mam chore serce.
A co lubisz robić w życiu?
Mam chore serce i nie mogę.
A co zrobiłaś najciekawszego w ferie?
Byłam na obozie harcerskim.
Jesteś harcerzem?
W Gdańsku. Tak, i musiałam przebiec sto dziesięć kilometrów po Gdańsku.
A ty przed chwilą nie powiedziałaś, że masz chore serce? A czy to jest piżama, ta koszulka?
To?
Tak.
Nie, to jest jakaś po prostu koszulka.
Tak myślałem, bo szczerze, ja widzę siebie w tej koszulce po prostu, jakby chodził po mieście i tak myślałem, że jakby ktoś w tym spał, było mi trochę niemiło, ale ty z tym śpisz?
Tak.
Dobra, to inna, inna kwestia, jakby to była dedykowana piżama, to byłoby mi przykro. Bo ktoś uznaje, że tak to w takim razie mój gust jest strasznie ospały może? Może tak bym to ujął?
Anakonda. Cicho!
Sorry.
A on ma zielony dom, super, no.
<laughs> Ja mam w chuj zielony dom, nie? To jest, znaczy, przepraszam, nie chciałem przeklinać. Ja pierdolę, co ja robię. Wow, ile zieleni. To mi mega imponuje.
No, ty też masz zielone z tyłu.
Ej, bez kitu, nie zauważyłem. Kurde. Faktycznie. To u was?
No i co tam?
Dobrze.
Wszystko pięknie i niedrogo.
Uuu, fajny, fajny tekst, muszę go sobie zapisać. Wszystkie pięknie i niedrogo. <laughs>
No.
Nie, ja wiem, kto to jest, ja pierdolę. Wyświetliłeś mi się ostatnio na głównej, nie.
Ale...
Ja pierdolę. Jak to masz na YouTubie? To ci powiem, który.
Eee, kotlet.
Kotlet.
Pomysłowe.
No nie masz na YouTubie kotlet.
Dobra, to wpisz kotlecior przez trzy R.
No nie, no nie masz kotlecior na YouTubie, nie wierzę w to.
No kurwa jak? Kotlet, dosłownie. Serio kotlet.
No nie masz kotlecior, nie uwierzę w to.
Jak mam ci udowodnić?
A dobra, jednak ta. <laughs> Zazwyczaj jak są większe, to ogólnie są większe, tak?
Jak tak? Jak są większe, to z- zwykle na ogół potrafią być wyższe od ciebie, nie?
Siema.
Amory biją, czeka już na nas Majorka.
Cześć.
Nie, już mi się nie chce gadać.
A co? <laughs> Spojrzała na mnie i chuj. Masz chłopaka?
Mam.
I on ci nie odpisuje.
Być może.
Dobrze, w takim razie pocele- pole, polecam ci do przeczytania tą książkę, nie? Toksyczne emocje. Wtedy wyzbędziesz się wszystkich e, złych emocji, które chłopak ci zafunduje, tak?
Wiesz, gdzie emocje twoje?
Nie wiem.
Tu.
Wow!
U mnie koleżanka, jak wcześniej gadaliśmy, to każdy ją wyzwał, wyzywał od beczki albo że jest gruba też.
Ej, to niemiłe.
Mnie nawet bili.
Jak? Bili cię?
Za to y, po prostu, że jestem.
Ale jeszcze raz, jeszcze raz. Bili cię?
No.
Ale że w szkole?
Nie.
No to jak cię bili?
Po prostu na osiedlu, na dworzu.
Co ty gadasz? Czemu?
No po prostu, że ja żyję.
Bo to debile jacyś byli.
Jesteś wyluzowanym ziomkiem i jakby nie obchodzi ciebie to? Czy, czy jak to działa?
No nie. A to, to już dwa lata temu prawie było. Nie, no dwa lata temu prawie.
I nadal takie rzeczy się dzieją?
Prawie rok. Nie rok.
No.
No ale kurwa, to jest dziwne, to jest dziwne strasznie.
Tak na przykład jakaś taka...
Ja nigdy czegoś takiego nie doświadczyłem, a... Eee, no dobra, ale to zgłaszałaś to komuś, czy nie?
No dla rodziców tak mówiliśmy, e, ale jak jakby ją bili, ale nie po prostu tak rękami, tylko tam obok placu, jak się tam jest boisko i plac, to po prostu tam jest taka duża wierzba i brali te takie patyki z tej wierzby i ją lali po rękach.
<laughs> I ty, i ty się śmiejesz z tego?
Po plecach. No.
Nie.
Teraz mi jest śmiesznie.
To nie jest śmieszne. Czy to były dziewczyny, czy chłopaki?
Chłopaki.
Chłopaki.
Ja pierdolę, ale tragedia. Nie wiem, aż nie wiem co powiedzieć, jest mi strasznie...
Ale mi babcia mówi, że jeśli chłopak bije dziewczyny, to znaczy on je kocha.
No.
Bardzo kocha.
A oddałaś komuś?
Co?
Nie, nie oddawała.
No dobra, ale powiedzmy, że teraz ty się śmiejesz z tego, ale w tamtym momencie chyba powiedzmy, że nie było ci do śmiechu, prawda?
No nie.
No, trochę było.
Czyli powiedzmy, że płakałaś.
No to...
Nie.
Nie?
Nie.
Nie.
No dobra, ale oni za- zaczęli cię jakby bić i z jakiego powodu?
Ale że jest gruba, nie wiem, tak po prostu. Mieli jakiś do niej problem i pretensje.
A czy, czy to były osoby z klasy, czy ze szkoły po prostu?
Ze szkoły, z osiedla, ale taki jeden chłopak to on też nie był z Polski, tylko był z...
Mhm.
Nie wiem.
Ale wy jesteście z Polski, tak?
No, ja jestem z Polski, on z
Ja jestem z Ukrainy.
Dobra.
Ukrainy.
Czyli już coś tam wiem. No dobra, ale teraz jakby już minęło dwa lata od tamtej sytuacji i nadal jakby coś się dzieje takiego, czy nie?
Nie.
Nie.
Kur...
Ja jestem przyzwyczajony, jak ktoś mnie bije.
Jak ktoś ciebie bije?
Bo ja jej zawsze biję po głowie.
Ale to w sensie... <laughs> Nie wiem, co tu się dzieje. Jesteś przyzwyczajona, że ktoś cię bije, ale dla żartów, czy dla na poważnie?
No, na poważnie.
Ale dobra, i kiedy ostatnio ktoś cię bił na poważnie?
Nie wiem.
W sensie inaczej, kto? Inaczej, rodzice, nie wiem, koledzy? Nie...
Ona dzisiaj mnie walnęła.
No dobra, ale to koleżanki to wiesz, to tak dla beki powiedzmy, dla żartów. Do... Dobra, powiedzmy jeszcze raz. Jak ktoś cię walnął, tak na poważnie, to kto to był? Rodzice?
Nie.
Koledzy? Tak?
Tak, w klasie zawsze mnie biją.
No dobra, i z jakiego powodu?
Za nic. Bo do nich podejdę.
<laughs> Ale jesteś jakaś wkurzająca dla nich, jesteś nie wiadomo.
Nie.
I oni po prostu podchodzisz do nich i pu!
No. Jeden taki, jest taki jeden chłopak, który mnie ciągle bije i mnie do chłopskiej łazienki tak ciągnie.
No, a, dobra, a zgłaszałaś to kiedyś nauczycielom?
A D H D ma. Nie, bo sami to widzieli.
I jak zareagowali nauczyciele?
Kazali dla niego usiąść i tyle.
<laughs> Ja pier... O, tylko no, ci nauczyciele to są masakra. Ale dobra, powiem wam tak. Nie możecie pozwalać na takie rzeczy. Nie możecie, bo musicie mi e, jakby... Nie, nie, mus... nie można oddawać ludziom. Nie można oddawać ludziom. Trzeba, trzeba być
Boże.
Tyle.
mądrzejszym od tych ludzi i rozwalić ich słownie, umysłowo. Czyli jak ktoś się was bije, to wy tłumaczycie a, ty... i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, o co chodzi.
Boże.
Eee, dobra. Mam nadzieję, że nie będziecie sobie w kaszę dmuchać i będzie u was wszystko jak najlepiej.